Studiowanie za granicą to nie tylko dobra okazja, aby polepszyć swoje doświadczenie akademickie czy kurikulum, ale także, żeby poznać ludzi i kulturę z całego świata. Dzisiaj opowiemy sobie, dlaczego Norwegia może być właśnie do tego idealna. Jestem Karolina z Erasmus Play, a na tym kanale dzielę się z Wami różnymi ciekawostkami i poradami na Erasmusa. Zapraszam też także byłych studentów, aby opowiedzieli nam o swojej wymianie. Przepytujemy tak dokładnie, żebyście Wy mogli z tego korzystać. A na Facebooku mamy także grupę, gdzie utworzyliśmy różne czaty, gdzie możecie właśnie poznawać inne osoby jadące tam, gdzie Wy. A jeśli szukacie mieszkania na Erasmusa, to także stworzyliśmy naszą bazę mieszkań studenckich, z której co roku korzystają właśnie studenci na Erasmusa, więc wszystko jest sprawdzone. A tymczasem przejdźmy już do Norwegii. Pierwszym powodem, dla którego warto wybrać Norwegię, jest położenie geograficzne. Norwegia to kraj położony na północy Europy, na Półwyspie Skandynawskim. Od północy graniczy z Morzem Barentsa, od zachodu z Morzem Norweskim, a także Oceanem Atlantyckim, od wschodu ze Szwecją, Finlandią i Rosją, a od południa z norweskim Morzem Północnym. Znany jest z zapierającego dech w piersiach piękna przyrody, wysokiej jakości życia, systemu edukacji i unikalnej kultury skandynawskiej. Jako student na Erasmusie w Norwegii będziesz mógł właśnie doświadczyć tej wspaniałej natury, kultury, a także jak zaawansowane są te kraje. Norweska gastronomia ma podobieństwa do tej szwedzkiej, duńskiej czy islandzkiej, ale niektóre dania czy potrawy trochę się różnią. Niektóre z takich dań, które musisz spróbować w Norwegii, to na pewno ryby i owoce morza. Norwegia słynie z wysokiej jakości produktów. Najbardziej znany jest łosoś norweski, ale innym przykładem znanej ryby jest także rakfisk, który jest tradycyjną sfermentowaną rybą. Natomiast lutefisk to suszony, marynowany dorsz, a następnie gotowany. Jest to specjalność serwowana na Boże Narodzenie i podawana z różnymi dodatkami. Koldtbord, podobny do zimnego bufetu, obejmuje różnorodne ryby, wędliny, kiełbasy, sałatki i sery. Jest to również specjalny posiłek na wyjątkowe okazje. Kjøttkaker. Są to klopsiki podawane z sosem i puree z grochu, ziemniaków lub kapusty. Tamtejszym przysmakiem jest także renifer. Jest uważany za przysmak w północnej Norwegii i przygotowany na wiele sposobów, na przykład w formie gulaszu czy filetów. Weźmy pod uwagę teraz inny aspekt Erasmusa w Norwegii i będą to koszty utrzymania. Te oczywiście mogą się różnić w zależności od Twojego miasta i stylu życia, jaki preferujesz. Jednak ogólnie Norwegia, jak i ogólnie te kraje skandynawskie uważane są za droższe. No i największym wydatkiem będzie oczywiście zakwaterowanie. Dlatego tutaj już bazując na naszym erasmusowskim doświadczeniu powiemy Ci, że szukaj z wyprzedzeniem. Im wcześniej, tym lepiej, bo będzie więcej opcji. Pokój we wspólnym mieszkaniu Zaczyna się mniej więcej od jakichś 600 euro miesięcznie. Tutaj oczywiście trzeba wziąć pod uwagę takie czynniki jak lokalizacja, stan też tego mieszkania. Za to, co pozytywne, co pozwoli Ci trochę zaoszczędzić, to to, że te miasta zazwyczaj nie są jakieś duże, także większość jakichś tras możesz pokonać pieszo. Przejdźmy teraz do tematu imprezowania i czasu wolnego. Norwegia także potrafi zaoferować bujne życie nocne, ale pamiętaj, że ten kraj ma trochę bardziej surowe zasady, jeśli na przykład chodzi o zakup alkoholu. Także czas zamknięcia klubów i barów jest troszeczkę inny. Oslo zdecydowanie będzie miastem z najżywszą atmosferą i zróżnicowanym życiem nocnym. Niektóre z takich słynnych miast do imprezowania to Grünerløkka, Aker Brygge i Torggata. Inne ciekawe miasta to na przykład Bergen, Trondheim i Stavanger. Norwegia jest jednym z najbardziej wyjątkowych krajów do zwiedzania. No i mimo tego, że jednak ma swoje ceny, to warto. W szczególności właśnie musisz zobaczyć norweskie fiordy i wcześniej wspomniane miasta Trondheim i Stavanger. A jeśli chodzi o przykład takich zabytków, to na przykład katedra Nidaros, Molo Bryggen w Bergen i drewniany kościół Heddal. To tyle, jeśli chodzi o Norwegię na dzisiaj. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i zostawić nam lajka lub komentarz, jeśli Ty sam wybierasz się właśnie do Norwegii. W polu opisu możesz znaleźć nasze inne media społecznościowe. A tymczasem do usłyszenia, asystencie. Na razie!